Cześć, Maciej Ziomek z tej strony, witaj na moim kanale. Dzisiaj będę mówić o projekcie, który bardzo mi się podoba. To jest projekt z większego market capu, trochę pomijany, gdzieś taki zapomniany. Za mało według mnie mówi się o nim, chociaż potencjał według mnie ma ogromny. Przypominam, że to, o czym mówię, jest to tylko i wyłącznie moja prywatna opinia, nie jest to porada inwestycyjna. Chciałem Wam przedstawić to, co mi się w tym projekcie podoba. Chciałem podziękować mojemu pomocnikowi, bez którego nie powstałby ten research. Także tajemniczy pomocniku, dziękuję Ci bardzo. Dajcie łapę w górę, jeżeli Wam się film spodoba, jeżeli nie, to łapę w dół. No i przechodzimy do tego, co przygotowane. Więc projekt ten to Hedera. Co to jest Hedera? Jeżeli chodzi o team, to najpierw było dwóch facetów. Jeden to Lemon Baird, facet, który stworzył tą technologię Hashgraph, o której opiera się Hedera, a drugi to Mance Harmon, założyciel Spheres. Nazwy są straszne, można język połamać na tych nazwach. Firmy, która skomercjalizowała Hashgraph poprzez stworzenie tej Hedery. Oni oryginalnie założyli tę firmę Hedera, po czym e, zbierali pieniądze, zebrali resztę teamu, rozwijali projekt technologicznie. Przestali być członkiem głównego teamu Hedery, nadal są w Spheres, czyli tej firmie matce jakby. W tym momencie ta firma jest jednym z, z rady governance, czyli Hedera trochę stała się takim projektem zarządzanym przez, przez Radę Dyrektorów. I tutaj widzicie międzynarodowy zespół bardzo doświadczonych ekspertów z różnych branż, głównie z branży technologicznej, tworzy tą Radę Dyrektorów i zarządza Hederą. Oprócz tego w zespole Hedery pracuje jeszcze sto dwadzieścia jeden innych osób zajmujących niższe stanowiska. Część z nich, jak widzicie, jest tutaj na stronie. Reszta jest albo nowymi pracownikami, albo kontraktorami, którzy nie chcą się pokazywać, ale jest sto dwadzieścia jeden osób w teamie. Wizja całego projektu to w latach dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące czternastego Leemon Baird pracował nad Hashgraphem, czyli alternatywą rozwiązania blockchainowego używanego w, w tych systemach D L T, Distributed Ledger Technology. Ta technologia Hashgraph, D, D A G, czyli Directed Acyclic Graph, jest troszeczkę inna od klasycznego blockchainu, a różnica polega na tym, że nody zabezpieczające sieć nie produkują i nie potwierdzają kolejnych bloków sieci jednocześnie, tak jak to w przypadku sieci Bitcoin, a każdy nod wysyła wiadomości, które zawierają przynajmniej jedną transakcję. Potwierdzenie czasu wiadomości, timestamp i informacje o dwóch poprzednich wiadomościach wysłanych przez inne nody, a wszystkie wysłane wiadomości tworzą sieć, która naukowo nazywa się Skierowanym grafem acyklicznym. Proste, nie? No dla mnie to jest czarna magia, czytam to z kartki, słuchajcie. Niemniej jednak, po angielsku to właśnie D A G. W ten sposób sieć ta jest szybsza od tradycyjnego blockchaina, a jednocześnie tylko pięćdziesiąt jeden procent atak jest w stanie ją złamać, podobnie jak w przypadku sieci Bitcoin. Hedera używa również konsensusu Proof of Stake oraz Ethereum Virtual Machine. Dzięki temu deweloperzy łatwo mogą przenieść aplikacje z sieci Ethereum i wszystkich opartych o Ethereum Virtual Machine na sieć Hedera. Transakcje na Hederze kosztują około frakcja centa, jakiś ułamek centa i są finalizowane w trzy do pięciu sekund. Sieć może operować do około dziesięciu tysięcy transakcji na sekundę i zużywa bardzo mało energii, o czym możemy się dowiedzieć ze strony hedera kropka com. Oczywiście ze względu na to, że sieć jest szybka i tania, a jednocześnie bezpieczna, to problemem, lub nie, zależy jak kto na to patrzy, jest decentralizacja. W przypadku Hedery decentralizacja nie istnieje. Sieć jest całkowicie scentralizowana, zarządza nią governance, rada taka, e, założona aktualnie z dwudziestu dziewięciu członków. Są to firmy z całego świata. E, członkami rady są międzynarodowe organizacje z różnych branż. I są tutaj ogromne nazwiska, tak jak widzicie, e, I B M, Dell, Boeing i Google, Ubisoft, czy mniejsze też firmy jak Tata Communications, to jest firma telekomunikacyjna z Indii, banki z Afryki i Korei. Większość z, mm, tych firm jest z państw zachodnich, ale Indie i Brazylia na przykład reprezentują BRICS, czyli potencjalnie jest tam jakieś wejście do BRICS-u. Formularz zgłoszeniowy jest otwarty, wymagania nie są znane, ale prawdopodobnie nie są niskie, biorąc pod uwagę to, kto tutaj wspiera tą Hederę. I teraz, co jest ciekawe, co jest istotne, to to, że wszyscy ci członkowie tej, tej rady, wszystkie te nody, które zabezpieczają sieć Hedery, muszą stakeować H bar tokeny. Także każda z tych firm ma swojego noda, który stakeuje H bar. Słuchajcie, Hedera jest teraz pod względem mm, Total Value Locked w tym ekosystemie siedemdziesiąt pięć milionów dolarów. To nie jest bardzo dużo. To jest trzydzieste piąte miejsce na dzień dzisiejszy według wszystkich, e, istniejących tutaj projektów. Natomiast cały czas, jak widzicie, ten projekt się rozwija, przybywa cały czas tych, tych pieniędzy w tym ekosystemie. Wydaje mi się, że idzie to w dobrym kierunku. Sam token nazywa się H BAR. Dzisiaj mamy go po osiem i pół centa, co też jest dobrą ceną, bo jest tani za sztukę. Jak widzicie, tutaj long termowo różnie bywało. Także górki, dołki. No teraz jesteśmy na jakichś kolejnych wzrostach od roku, no ale wszystko dziś rośnie. Jak zobaczymy poprzednią hossę, to na all time high Hedera była po pięćdziesiąt sześć centów, także powiedzmy jakieś osiem x, sześć x od teraz. To nie jest jakieś mega bullish, ale nie jest źle. Market cap to jest na dzień dzisiejszy dwa przecinek osiem miliarda. Circulating supply to trzydzieści trzy miliardy tokenów. Unlockami tych tokenów H BAR kieruje Rada Governance. Rada może też zmienić max supply, ale tylko pod jednogłośną decyzją, także wszyscy musieliby się zgodzić. Unlocki odbywają się co kwartał i są dokumentowane na oficjalnej stronie projektu. Presale nie ma dokładnej daty zakończenia i ceny zakupu tokenów, także nie wiadomo, kiedy się to wydarzyło i po ile zostały sprzedane. Tokeny były sprzedawane przez safty przed startem sieci. trzydzieści jeden procent max supply jest oznaczone jako unallocated supply, czyli supply, który nie ma swojego przeznaczenia, czy celu, a to, co z nimi zrobią, to mm, zadecyduje rada, co zrobią z tymi tokenami. I to jest trochę takie, taka czerwona flaga, ponieważ jest dużo tokenów, które mogą potencjalnie wpłynąć na rynek i obniżyć cenę tokena. Nie wiadomo, co z nimi zrobić, nie ma dla nich trzydzieści trzy procent przy takiej kapitalizacji to jest bardzo dużo pieniędzy. Bardzo łatwo byłoby zbić tą cenę. Także to jest czerwona flaga. E, tutaj widzicie właśnie te raporty odnośnie unlocków wszystkich tokenów. To wszystko jest udokumentowane. No, firma jest poważna. E, token H BAR głównie służy do opłat za używanie sieci, ale jest również potrzebny w, w, przy Proof of Stake dla tych dwudziestu dziewięciu dzisiaj, a trzydziestu dziewięciu e, członków Rady, które muszą zablokować określoną ilość tokenów jako zabezpieczenie, zanim będą mogły potwierdzać transakcje. No wiadomo, przy Proof of Stake wszędzie jest tak samo.
Jeżeli chodzi o aktywność, to trzysta osiemnaście tysięcy obserwujących na Twitterze. Tweety różnie mają, od kilkaset. To nie, nie jest za dużo lajków, mówiąc szczerze. To też, mimo że jest trzysta tysięcy, to nie jest za dużo. Na wszystkich przyciągnęły te wielkie nazwiska, ale z tymi dużymi projektami, w których są wielkie nazwiska, to bywa tak, że one działają powoli. Jak się można spodziewać po projekcie z tej półki, Hedera posiada bardzo duże konta właśnie i na Twitterze, i w innych social mediach. Ma zwykle też swoją reprezentację na wszystkich eventach dużych, na przykład na World Economic Forum, E T H Denver, Paris Blockchain Week, Consensus dwa tysiące dwudziesty czwarty. Także kolejny będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty. To są największe eventy tak naprawdę i to też są takie World Economic Forum. To już jest taki <clears throat> event nie sensu stricte o crypto. H Bar współdziała, współpracuje z ogromną ilością projektów. Tutaj, jak widzicie, Unibright też współpracował z, z Hederą. To jest taki projekt, który wiecie, że ja wspieram, wspierałem, ale cały czas jestem jeszcze, mam tokeny U B T, także oni mają współpracę i Hedera napisała o tym u siebie na stronie. Podobnie tutaj na przykład Numbers Protocol też został partnerem Hedery, o czym też wspominałem w filmie o Numbers Protocol. Hedera ma też swój ekosystem, gdzie przyznają granty przez H Bar Foundation. Przyznali do tej pory dwieście dwadzieścia pięć grantów na kwotę czterystu osiem milionów dolarów. Także słuchajcie, ten projekt to jest zupełnie inna półka. To jest zupełnie półka. To jest ktoś, kto chce konkurować z Ethereum, to jest ktoś, co, kto chce konkurować z Ripplem, z Cardano, chociaż wydaje mi się, że i Ripple, i Cardano nie poradzi sobie z H Bar. I tu jest jeszcze na koniec bardzo istotna rzecz. Tutaj Right H Bar był w momencie, kiedy e, zbudowany na aplikacja zbudowana na Hederze, nazywająca się Drop, została dodana przez FedNow. FedNow to jest e, taka sieć e, zrobiona przez Fed, e, służąca do instant payments, to jest, ona działa między bankami, nie jest jeszcze dla osób prywatnych. Jest taką namiastką C B D C, No ale to już jakby wszyscy wiemy, że jest nieuniknione. I na tej sieci, między innymi w tym FedNow, jest aplikacja Drop i Drop jest zbudowany na Hederze, na Hbar. Także bezpośrednio być może nie, ale pośrednio tutaj widzimy, że z Hedery korzysta Fed, czyli bardzo duża firma, która nie jest, nie jest to firma rządowa, ale jest to firma zarządzająca pieniędzmi w Stanach Zjednoczonych, prywatna firma. I to w zasadzie tyle na temat Hedery. Mnie się ten projekt podoba. Wydaje mi się, że przedstawiłem tutaj wszystko, co, co mógłbym przedstawić. Podoba mi się to, jakie ogromne firmy ją wspierają. Podoba mi się to, że jest to blockchain, który jest bezpieczny i tani. Ludzie, prywatne osoby zwracają dużą uwagę tutaj na decentralizację. Natomiast jeżeli chodzi o, o firmy, ja myślę, że one będą się bezpieczniej czuć, jeżeli będą wiedziały, że mimo że blockchain jest scentralizowany, to yy, te nazwiska, te, te, te nazwy, przepraszam, które są za tym projektem, które go wspierają, świadczą o, o tym, że jest wart zaufania czy bezpieczeństwa. Także myślę, że zresztą sam przykład FedNow pokazuje tutaj, że Hedera może być wykorzystywana do, do wielu, wielu rzeczy. No i wiadomo, że jeżeli przyjdzie adopcja tej Hedery, jeżeli to wszystko ruszy, to, to Hedera będzie miała dużo większą wali-, e, waluację, będzie dużo, dużo droższa niż teraz. W tym momencie Hedera jest na trzydziestym piątym miejscu w market capie i traci do Bitcoina bardzo dużo, bardzo dużo. dziesięć miejsc. No, żeby się porównywać tutaj, żeby weszła, gdyby weszła do top dziesięć, no to jest dziesięć x od teraz, słuchajcie, to już jest, to już jest sporo. Ale czy jest to możliwe? Mnie się wydaje, że tak. To jest ciekawy projekt, słuchajcie. To jest ciekawy projekt, który uważam, że warto mieć w swoim portfolio. On nie zrobi sto x, on nie zrobi być może nawet pięćdziesiąt x czy dwadzieścia x, być może zrobi dwadzieścia, być może zrobi dziesięć, pięć, ale wydaje się bezpieczny. Także mm, ja lubię Hbar, liczę na to, że w końcu się to uruchomi. On jest tani za sztukę. No i tyle. Na razie. Cześć.